Mistrzostwa Europy, Santa Susana, dzień piąty. Dzień startu. Jestem już po jednym, jednym posiłku. Zaczynam ładowanie. Mm, może pokażę Wam, jak to wygląda najpierw. Łatwiej będzie Wam sobie to uzmysłowić. No więc tak. Łup, tak to wygląda. Ryż. Klasycznie na początku z, yy, z miodem. Ewentualnie dżem, ale wolę z miodem. Yy, zjem takich pięć sześć pojemników na pewno jeszcze. I potem może coś sobie z tego dojem, a jest w czym wybierać. Ewentualnie mam jeszcze całą pakę słodyczy, więc jak będzie mało, to, to doładuję. Żeby nie było tak e, hura optymistycznie, to nie jest taka łatwa sprawa, bo już nie piję od wczoraj od godziny dwunastej, trzynastej. trzynastej jest już dziewiąta, a pewnie nie będę pił do osiemnastej, dziewiętnastej, dwudziestej być może. Więc samo to jest już dosyć ciężkie, tym bardziej, że wczoraj na noc jadłem, jadłem to mięso. Wysuszyło totalnie, mi ciężko było zasnąć, <clears throat> ale nie ma co narzekać. Pogoda trochę kiepska. Zobaczcie, jak to wygląda. Gdzieś tam u góry są, są te zawody. Tam po drugiej stronie być może widać morze. Top Royal Sun, tamten hotel, to jest hotel, w którym pierwszy, pierwszego dnia mieszkaliśmy. A ten hotel tu obok nas to jest hotel, naprzeciwko którego dzieją się jakieś potańcówki, więc być może dzisiaj coś wyskoczymy na jakieś party randale. Dobra, teraz trzeba odpoczywać i szykować się na zawody. Jestem na jakieś dwie godziny przed wyjściem na scenę. E, za chwilkę będziemy albo szli na piechotę, albo jechali taksówką, albo takim specjalnie przygotowanym autokarem. Chociaż nie wiem, czy się na niego załapiemy. Pozostało mi tylko ułożyć sobie włosy i, i potem dobrze się zaprezentować na scenie. Cała ciężka praca już za mną, teraz już w zasadzie nic się nie da zmienić. E, pewnie jakieś podsumowanie będzie po zawodach. Jestem przygotowany, trochę tych torebek ze sobą wziąłem. Na stołówce dzisiaj musiałem sobie wziąć nóżki z kurczaka i takie kotlety schabowe, ale to nie są ze schabu, tylko nie wiem, z jakiej, z, nie wiem, z wieprza chyba. Nie wiem w sumie z czego to jest. Jakieś dziwne mięso. Ale fajnie wyglądało. Także na pewno na to mam największą ochotę i to sobie w pierwszej kolejności zjem. A dopiero potem może sobie zjem coś słodkiego. Żeby też nie było, że się tak rzucam na te słodycze potem. Bo nie mam takiego zamiaru, ale na pewno sobie troszeczkę popróbuję. Ze trzy dni postaram się jeść w miarę W miarę niezdrowo. I potem pewnie wrócę do, do trzymania michy, bo nie widzę nic dobrego w takim, w takim kilkutygodniowym puszczaniu nogi z gazu. Jak mi się coś uda nagrać na zawodach, to, to nagram, ale, ale nie wiem, czy będę miał czas, nie wiem, nie wiem w ogóle, jak to będzie wszystko wyglądało, także do zobaczenia. Jesteśmy już na hali. Zobaczcie, jak to wygląda. No bądźmy szczerzy, szału to to nie robi. E, wejściówka dla jednej osoby chyba dwadzieścia euro kosztuje, także suma, suma wysoka. Jakieś tam stoiska. Prawdopodobnie potem się przejdziemy zobaczyć, może coś ciekawego będzie. A teraz idę się farbkować.
Ząbki, głowa, oczy, tak. Ciałem się ciesz. Ciach, dobrze. Za późno uśmiech. Dobrze.
No dobra, jesteśmy na backstage'u. Jesteśmy na backstage'u. E, już jestem pofarbkowany, zjadłem trochę ciasta. E, I co? Tu w ogóle nie wolno nic nagrywać, no ale coś tam sobie nagrywamy. Michał też wyfarbkowany. Już pewnie mamy,
Jest jeszcze ona?
mamy wejście za jakieś pewnie pół godziny, godzinę, no pewnie godzinę. Tutaj wszyscy sobie robili od nas zdjęcie ze Stephanie Davis, ale ja tylko sobie nie zrobiłem. Więc jest lipa. Będę musiał zaraz ją gdzieś spotkać, sobie zrobić zdjęcie. Uważam, że forma jest w miarę okej. Czuję się dobrze. Podjadam sobie już placki, nie placki, także, także jest zajebiście. Leżę sobie na backstage'u. Powolna wegetacja. Nie piję już od jakichś dwudziestu ośmiu, dziewięciu godzin. Ale jak mam być szczery, to jakoś bardzo mi się nie chce pić. E, wyjście pewnie mam za jakieś pół godziny do godziny. W kategorii mam dwudziestu, dwudziestu gości. E, przed chwilą, przed chwilą robił sobie, przed chwilą robił sobie ze mną i z Piotrkiem zdjęcie chłopak, e, który będzie reprezentował Irlandię, ale mówi po polsku, jest Polakiem, od dziesięciu lat mieszka w Irlandii, także ciekawa sprawa. O, zobaczcie, tam jest Stephanie Davis, te paseczki. Muszę zaraz do niej podejść, zrobić sobie jakieś zdjęcie. Bo wszyscy mają, tylko ja nie mam. W międzyczasie już oszamałem, dzisiaj jest siedem, osiem pojemników, no z siedem pojemników z ryżem i miodem. Zjadłem trzy kawałki ciasta. Pewnie zaraz jeszcze będę podjadał. Staram się podjadać co godzinkę, teraz już
Sześć.
Jest po dwudziestej. Yy, z ostatniej chwili informacja. Yy, dzisiaj kończą się zawody kategoriami męskiej sylwetki juniorów i weteranów, a seniorów przenieśli na jutro na wczesny, wczesny poranek. Także no, my pewnie dopiero będziemy kończyć te zawody o dwudziestej drugiej, może trzeciej, a seniorzy, seniorzy jutro z samego rana.
Ja w sumie też coś takiego nagrałem.
Także jesteśmy lekko zdziwieni, aczkolwiek e, trener Szczotka, a, aczkolwiek nie do końca zaskoczeni, tak, z tego względu, że trener Szczotka nam mówił, że coś takiego może się dziać.
Aczkolwiek nie do końca zaskoczeni.
Tyle dobrego, że co godzinę jemy słodycze, więc już trochę naprawdę tego <laughs> zjedliśmy, bo, bo co godzinę ładujemy.
Słodyczy nie zabraknie, mam nadzieję.
Także słodyczy nam nie brakuje, tak.
Dobra, mamy już po dwudziestej.
Żuchol ostry jest dobrze.
E, chłopaki jeszcze... Dobra, jest godzina praktycznie dziewiąta. Powoli zbliżamy się do kategorii męska sylwetka juniorów, gdzie podział jest na trzy kategorie. E, tutaj Kuba oraz Michał startują w najwyższej, czyli powyżej stu siedemdziesięciu pięciu centymetrów i najliczniejszej, bo mają aż dwudziestu zawodników, więc no tutaj e, będziemy walczyć o każde oczko, tak żeby za-, wypaść jak najlepiej. E, jest to zarówno Kuby, jak i Michała pierwszy start na imprezie międzynarodowej, więc jaki wynik by nie był, to i tak będzie duży sukces i zwycięstwo. Natomiast no ja trzymam kciuki, żeby był przynajmniej finał. Przynajmniej finał, a najlepiej miejsce medalowe. To już wtedy na pewno pójdziemy na McDonalda. <laughs> A jak nie będzie, to i tak pójdziemy, ale będziemy lepiej jeść, jak będzie medalowe. No, to ja wtedy wezmę sobie podwójnego McFlurry'a. <laughs> A gdzie jest ta guma druga? Tam jest chyba. To jest jego? Rafała chyba, no.
Ale dobrze się czuję. Nie piłem trzydzieści godzin, wypiłem teraz tylko przed treningówkę. Ponad trzydzieści godzin nie piłem.
Bo miód troszkę cię za...
Troszkę miodu, trochę ryżu jadłem. Ten ryż był w sumie taki... Ale nie czuję się osłabiony. Zawsze jak się odwadniam, to mnie boli głowa najpierw.
Nie śpieszcie się, róbcie wszystko powoli, bo naprawdę mamy moim zdaniem jeszcze z pół godziny przynajmniej, bo jeszcze nie było, teraz zaczyna... Nawet nie ma jeszcze bloku dekoracji, a blok dekoracji będzie trwał minimum z piętnaście minut. Więc jak coś, to bardzo powoli, bo tak jak patrzę, jeszcze chłopaki dopiero powstawali, więc mamy jeszcze chwilę czasu.
Chłopaki to są w agencjach, a my jesteśmy młode wilki.
<laughs> Buenos dias, senior Ciarra. Dobra. Będziemy nagrywać później, jak już będzie bliżej wyjścia.
Jak już będzie co nagrywać.
<laughs> Jak już będzie co nagrywać. Trzymajcie się.
To się stało. <laughs> Jestem kurwa piąty w Europie. Jestem tak zajarany tym, że masakra. Dzisiaj nie idę spać, jutro nie idę spać, cały tydzień chyba nie będę spał. Naprawdę, nie spodziewałem się tego. Miałem dwudziestu konkurentów. Hmm. Przyznam, że w ogóle tak, wyszliśmy na scenę, na eliminację. E, oczywiście numerek jest po, po lewej stronie, a ja wszystko trenowałem na stronę prawą, tą pozycję przodem. I ona niestety ukrywa mój numerek, więc jeśli nawet dobrze w niej wyglądam, to sędziowie widzą tylko kolor moich spodenek i moją twarz, a na twarzy numerka nie mam zapisanego. A żeby kogoś wyrzucić, trzeba zapisać numerek, więc niestety Piotrek mi krzyczał, żebym zmienił stronę na tą gorszą. Na tą pozę, której totalnie nie ćwiczyłem, którą odrzuciłem, bo nie podobała mi się całkowicie. I przez całe zawody w niej stałem. Więc na początku, na samych eliminacjach byłem totalnie na siebie zły. Zszedłem z eliminacji i byłem zmasakrowany psychicznie, po prostu, nie wiem, myśli miałem takie totalnie chore jakieś, że, że już w ogóle masakra, że już odpadłem i tak dalej. Po czym się okazało, że wszedłem do, do, do tej piętnastki, w tej piętnastce pozowałem. Ehm, też tak jak wcześniej wszedłem jako druga osoba do pierwszego porównania, co w ogóle było szokiem dla mnie. Jak usłyszałem swój numerek, to myślałem, że to jest kolejny jakiś żart z serii tych głupich. Mm. I co? Po, po tym półfinale Piotrek do mnie przybiegł i powiedział, że muszę stać w tej pozie, bo to wygląda nawet nieźle, ale tak. No ja, ich, ja się jej nie uczyłem, ja ją odrzuciłem całkowicie, więc uważam, że to wyglądało śmiesznie. No, pomimo tego, co tam inni mówili, ja wiem, że to wyglądało śmiesznie i nieładnie, mi się samo to nie podobało na sto procent. Summa summarum, piąte miejsce w Europie na dwudziestu zawodników, okupione zajebiście ciężką pracą. Nie piłem, kurde, od wczoraj od trzynastej. Jest teraz godzina pierwsza w nocy. Zdajecie sobie sprawę, nawet mi się nie chce pić, totalnie. Wracaliśmy, wracaliśmy teraz takim autokarem, który zabiera wszystkich zawodników z poszczególnych hoteli. Jechała tam sędzina, która, która siedziała na, na numerku numer jeden, czyli tak jakby najważniejsza sędzina całych zawodów. I od razu jak wsiadłem do autokaru, to zaczepiła mnie, pogratulowała, tam wymieniliśmy kilka zdań i powiedziała, że mam bardzo ładną symetrię sylwetki, e, że bardzo dobra forma ogólnie e, i powiedziała, że, e, że zaprasza mnie na amatorską Olimpię, Yy, że nie na Arnold Classic, bo tam jest zbyt dużo zawodników, żebym wybrał się na amatorską Olimpię do Pragi. Yy, I <laughs> powiedziała, żebym sobie zapuścił włosy, bo mówi, że mam za krótkie, więc nad tym też trzeba będzie popracować. Już z tymi mi jest źle, a co dopiero jak mam jeszcze dłuższe zapuścić. Trzeba będzie... Muszę iść do mojej fryzjerki teraz po zawodach i musimy jakiś content opracować nad, nad moją fryzurą. Yy, teraz pierwsze co, no to poleci, polecą schaboszczaki z frytkami. Yy, poleci, no Fanta Zero, nie będę szalał, ale potem co poleci, to nie wiem. Być może nagram, być może nie. Może się coś napijemy z Michałem, jakiegoś whisky. Pff, trzeba się wykąpać i co? Pierwsza w nocy, no to nie idziemy spać dzisiaj, idziemy, nie wiem, bawić się, idziemy może gdzieś na miasto, na, nad morze. Jutro też ciężki dzień, pewnie pojedziemy sobie na zawody pooglądać trochę. Obowiązkowo rano idziemy na śniadanie się opychać, totalnie się opychać. Pff, ło, co mam wam powiedzieć? Zajebiste uczucie, no kurde, dziękuję wszystkim za wsparcie, bo naprawdę czułem je. Eee, te wszystkie komentarze i telefony, że kurwa, jesteście ze mną i tak dalej, to naprawdę, to naprawdę czuć. E, pomimo, że naprawdę o tej godzinie, w której my startowaliśmy, była garstka ludzi, totalnie była garstka ludzi. Nie dziwię się tak szczerze, zawody trwały od godziny, od godzin porannych do godziny praktycznie pierwszej w nocy, więc nie ma się co dziwić, że było bardzo mało ludzi. Ym, dobrze, niedobrze, mówię, dziwna sytuacja, że na Mistrzostwach Europy tak to wszystko wygląda. Ciekawy jestem, jak organizacyjnie będzie wyglądało to jutro, bo jutro męska sylwetka jest seniorów przesunięta na rano, a potem będą kategorie bikini, gdzie tam jest po czterdzieści dziewczyn w kategorii. Także już współczuję tym dziewczynom, naprawdę. Ja nastawiałem się z ładowaniem ze wszystkim na godzinę osiemnastą, tak realnie. osiemnasta, dziewiętnasta maksimum. Wyszliśmy o godzinie dwudziestej drugiej, trzeciej, trzeciej mi się wydaje, trzeciej albo już pół do dwunastej nawet. I, i dopiero dwunasta chyba dwadzieścia zszedłem ze sceny już z pucharkiem, także pff, masakra. Ciężka praca popłaca, jak widać, opłacało się. Wiele osób mi mówiło, nie jedź, kurde i tak dalej, ale życie jest jedno, trzeba, trzeba ryzykować, trzeba się bawić, trzeba szukać swojej szansy i szczęściu trzeba umieć pomóc i trzeba chcieć pomóc, wierzyć w siebie, bo jak się w siebie nie wierzy, to, to nawet jak się zajebiście wygląda, to ciężko jest cokolwiek osiągnąć. Jak widzicie, mnie się udało, więc to jest sygnał dla was też, że jeżeli się staracie, to też jakiś progres będzie zauważalny. Mówię, nie każdy chce startować w zawodach, ale jeżeli chcecie zmienić swoje życie, zmienić swoją sylwetkę, to naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie. <sighs> Dobra, idę jeść. Już się wykąpałem. Zjadłem sobie dużo ciastek. Zjadłem sobie ten posiłek, który wam pokazywałem. Zjadłem sobie Oreo, czekoladki i już miałem się kłaść spać. Ale tak coś, tak coś mnie kusiło. I tak sobie jem tu taką nutelkę.
Z croissancikiem, elegancko, prawie o trzeciej w nocy. I powiem wam, że smakuje pięknie. Jest przepyszny. No i tak już też chciałem się położyć, mówię, zjem tego croissancika i się położę, co nie? No i patrzę, taka babeczka leży. Leży i tak mówi do mnie, żebym ją zjadł. No to przecież nie zjem croissanta, a babeczkę zostawię, nie? To tak sobie pomyślałem, że i tą babeczkę też zjem. No i może wtedy się położę. <laughs> Do zobaczenia jutro na śniadaniu. Będzie się działo, obiecuję.